Cześć, mam na imię Ola i po raz pierwszy trzymam w ręku klucze Yubikey. Wiem, jak działają one w teorii. Pora przekonać się, jak sprawują się one w praktyce. Na co dzień dużo działam online, jestem copywriterem i instruktorem sportowym. Dużo pracy, dużo serca wkładam w budowanie moich mediów społecznościowych. To są też kanały, które przynoszą mi klientów, więc no nie fajnie byłoby, gdyby ktoś się na te konta włamał i mi je przejął, a wiem, że dzisiaj weryfikacja dwuskładnikowa nie jest już do końca bezpieczna, także myślę, że w moim przypadku bezpieczeństwo to kwestia kluczowa. Sprawdźmy, jak sprawują się klucze Yubikey w praktyce.
Ok, to zaczniemy sobie od klucza Yubikey pięć N F C.
No dobra, to zacznę sobie od mojego konta na Facebooku. Będę chciała zarejestrować klucz zabezpieczeń do niego. I wchodzę sobie w ustawienia bezpieczeństwa i logowania na fejsie. I tutaj jest coś takiego jak używaj uwierzytelniania dwuskładnikowego. Klikam sobie edytuj, wyjdź. I tu jest e, taka ikonka właśnie klucza zabezpieczeń. Pokazuje mi, zostanie wyświetlony monit o użycie klucza do weryfikacji. Skonfiguruj. Zarejestruj klucz zabezpieczeń. OK. OK. Włóż klucz zabezpieczeń do portu U S B. Wkładam teraz sobie klucz. No spokojnie. Wymyślam sobie PIN. I pokazuje mi dotknij klucza zabezpieczeń, ale bajer. Dotykam sobie kciukiem. E, wprowadź nazwę dla Twojego nowego klucza. Nazwiemy sobie super klucz. Super klucz, super klucz numer jeden. Nie wiem, czy to będzie dobra nazwa, ale przyjmijmy, przyjmijmy roboczo, że tak. I klikam sobie mm, zapisz. OK. Klucz zabezpieczeń został dodany. Całkiem prosta akcja. Ok, mamy to. No dobra, to sprawdzimy sobie w takim razie, jak wygląda logowanie na Facebooka po podpięciu klucza Yubikey. Wchodzę sobie na Face'a, wpisuję mój adres e-mail i hasło. Klikam zaloguj i zobaczymy, co się dzieje dalej, kiedy już ten klucz jest podpięty do mojego konta. Ok, pokazuję sprawdzenie Twojej tożsamości. Wkładam klucz do U S B. Wpisuję PIN. Dotykam klucza z zabezpieczeń.
I jest. Udało się.
Ok, to sprawdzimy teraz klucz Yubikey pięć C I e, do logowania się na telefonie. Sprawdzimy, jak on nam się sprawdzi. Fajny mały kluczyk, będzie można go przez tę dziurkę zapiąć do smyczy. Spoko.
No i teraz przyszedł czas na podpięcie klucza Yubikey pięć C I do mojego Instagrama. Wcześniej na iPhone'a ściągnęłam sobie już aplikację, tutaj mam ją odpaloną w tle Yubico Authenticator, bo ona będzie tutaj niezbędna. No i teraz na moim Instagramie wchodzę sobie w ustawienia, następnie w bezpieczeństwo, uwierzytelnianie dwuskładnikowe sobie klikam i tu jest coś takiego jak u-, aplikacja uwierzytelniająca. Odpalam sobie to i klikam tutaj skonfiguruj inaczej. O, i wygenerowało mi taki klucz, który muszę sobie skopiować. Ja go sobie teraz kopiuję e, i będzie mi on potrzebny, żeby tutaj, e, skonfigurować sobie, e, dodać sobie konto w, e, tej aplikacji. I teraz tak, tutaj w tej, e, rubryce Secret wklejam sobie właśnie ten kod wyne-, wygenerowany przed chwilą na Instagramie. Tutaj wpisuję sobie nazw-, nazwę, e, użytkownika, mojego maila sobie szybko wpisuję i oczywiście włączam sobie to, żeby wymagało dotknięcia jeszcze klucza. Ja ten klucz, e, Yubikey pięć C I mam już oczywiście wpięty, e, w iPhone'a, daję sobie zapisz. I teraz, y, mam już, y, utworzone to konto w aplikacji Yubico Authenticator. Ja sobie klikam, y, przytrzymując właśnie i woła mi, żebym dotknęła jeszcze klucza. Ja go teraz dotykam i wygenerował mi się kod, y, który mam teraz wpisać na Instagrama. On jest skopiowany. Klikam sobie dalej i wklejam go. Ok, pozwól na wklejenie. Klikam dalej. I jest, mamy to. Potwierdzoną aplikację, aplikacja uwierzytelniająca. Super. Tutaj mam jeszcze kody zapasowe, zrobię sobie screena na wszelki wypadek, żebym miała zapasowe klucze, gdybym zgubiła ten mój Yubikey. No i okej, gotowe, mamy to.
No i jak widać na Instagramie było to trochę bardziej skomplikowane niż na Facebooku, ale no udało się ogarnąć bez większych problemów, nie zajęło to zbyt dużo czasu. Podsumowując, jestem no mile zaskoczona i no mega zadowolona z tych kluczy, bo jednak e, świadomość, że trzeba mieć fizyczną rzecz do wpięcia do komputera czy do telefonu, żeby móc się zalogować na konto na Facebooku czy Instagramie, no sprawia, że człowiek jest spokojniejszy i wie, że nikt mu się na to konto po prostu nie włamie i mu go nie przejmie.
E, fajnie, że zaraz po odpakowaniu kluczy e, tak naprawdę one są już gotowe do użycia. Wkładam po prostu do e, komputera, do telefonu i, i można, można działać. Wiadomo, po skonfigurowaniu e, to już śmiga. E, mega bajer z tym, że trzeba dotknąć też klucza, mi się to osobiście bardzo podoba. Już mam jeden klucz e, przypięty do smyczy, żeby mi się e, nie zgubił, żeby było łatwo po niego i wygodnie e, sięgać gdzieś e, w ciągu dnia. E, Ten drugi też pewnie sobie gdzieś e, do smyczy e, zainstaluję. Także polecam każdemu te klucze, każdemu, kto chce czuć się bezpieczniej w sieci. No i przysyłam wielkie podziękowania dla sklepu SAPSAN. Pozdrawiam!